Nie każda opowieść zdradza od razu, dokąd prowadzi. A jednak z każdym krokiem, z każdym szeptem przedmiotów, z każdym błyskiem światła historia zaczyna odsłaniać swoje kolejne nitki. Futro w trzech kolorach, oczy jak szmaragdy, które pamiętają zbyt wiele. Kropla bieli pod pyszczkiem jak ślad po świetle, które postanowiło zostać. Tak właśnie przyszła do sklepiku tamtej nocy, prowadzona przez nici, których nie widać, a które zawsze prowadzą tam, gdzie czeka nasze miejsce. Strażniczka otworzyła drzwi, nie z ciekawości, z rozpoznania, bo czasem wystarczy jedno spojrzenie, by zrozumieć, że to nie przypadek, to przeznaczenie, które przyszło na miękkich łapach. I od tamtej chwili wszystko zaczęło drżeć inaczej. Przedmioty szeptały głośniej, światło miało barwę serca, a cisza? Cisza brzmiała jak obietnica. Sklepik wiedział. Strażniczka wiedziała. A widz, jeśli patrzył uważnie, również. W drugim sezonie Fortunata stała się tym, czym miała się stać. Opiekunką, przewodniczką serc, talizmanem. I tak zaczęła się nowa era w sklepiku. Era, w której nadzieja ma swoje imię i futro w trzech kolorach. Jeśli chcesz zobaczyć, jak rosła ta historia, wróć do pierwszych nitek opowieści. One wciąż tam są. Czekają.
A jeśli chcesz wiedzieć, dokąd prowadzi dalej, zostań na chwilę dłużej. Drzwi sklepiku są otwarte, a trzeci sezon już szykuje swoje światło.